Co to się dzieje? A, czyli jak... Wow! Czyli jak dotknę zielonego, to one równocześnie za chwilę zamieniają się... O, to zajebiście to zrobiłem. <laughs> Nie, no nie, bez jaj. Tak mi nie rób ta. No nie tak, kuźwa, zaczepiając się o te. Chyba trzeba będzie tutaj dokonać rozpędu. Chodzi o to, żebym z dużą prędkością przeleciał przez te lasery, a żeby dużą prędkość osiągnąć, to trzeba będzie się odbić. Aj, kurwa, nie, no nie tak. Trzeba dobrze ucelować. Ja pierdzielę, to nie będzie łatwe. No i dobra, próbujmy. Ja pierdolę, zablokował się po tam na te... No i okej, próbujmy. Nie, no ja jebie, no to musi być taki kąt idealny. Dobra. Nie, no jebłem o tą tą. Jest, w końcu, ludu roboczy miast i wsi.